Cześć, witam was bardzo serdecznie, Zerker w swoim pokoju. I teraz chciałbym przedstawić, ten filmik ma na celu przedstawienie gier do nowego projektu Zagrajmy W. Więc tutaj pierwszy mamy Resident Evil pięć. Jak już mówiłem w jednym z filmów z Megamana, tylko kooperacja wchodzi w grę, a do kooperacji mam takich dwóch kandydatów potencjalnych. Tutaj mamy płytę y, z goticzkami od jedynki do dwójki Noc Kruka. Najbardziej byłem za Gothic dwa Noc Kruka, no. To jest najlepsza gra dla mnie. Dobra. Tu mamy Gothic trzy plus Gothic trzy Zmierzch Bogów. Aha. I na tej płycie jest także ten Quest Pack czwórka do Gothica trójki. I jakbym miał nagrywać na przykład Gothica trójkę tutaj, to tylko z Quest Packiem, bo podstawka jest już trochę nudna, się mi znudziła. Tutaj Gothic czwórka. Ja bym postawił, jeżeli miałbym grać w Gothica czwórkę, to grałbym łucznikiem albo wojownikiem, bo magiem już przeszedłem. Tu mamy Pokémon Heart Gold, to jest na Nintendo Dual Screen. Tutaj podjadę, przepraszam, tutaj otworzę. Dobra. Jeżeli miałem kręcić jakieś filmy z tych Pokémonów, to tylko i wyłącznie jakieś pojedyncze walki, ponieważ seria nie wchodzi w grę, bo nagrywanie jednak na Nintendo Dual Screen jest dosyć ciężkie. Ogólnie. Aha, i jeszcze chciałem przedstawić wam moją nową zdobycz, którą dostałem, otworzyłem mm, godzinkę temu. Zostawiłem oczywiście ładnie papiery. Jest to Mega Man Battle Network cztery na Game Boya Advance. Co to, to jest Mega Man Battle Network, to już powinniście wiedzieć z mojej serii. To jest czwóreczka Red Sun. To mnie kosztowało sześćdziesiąt złotych. Tutaj mam paragonik ładny. Wszystko sobie zachowałem ładnie. No przecież już w sumie za rok czy tam dwa będziecie widzieli już, jak ta gra wygląda mniej więcej. I teraz spróbuję coś tam pokazać. Tutaj. A i zasięło się. No Nintendo już ma dwa lata. Mhm. Teraz włożę Megamana.
Aha, i to jest D S Lite Edition, tak. Wersja D S Lite. Lite, wersja Lite, no. Teraz zresetujmy. O, i mamy start G, Game Boy Advance Game. I to jest już, e, jakby to powiedzieć, ekran wstępny. Tu mam continue, ale to był chyba zapis już, zapis już dołączony, już był z cartridge'em, cartridge'u. Tam pokażę tak wstępnie. Hmm, jakby to pokazać. Nie, to nie wchodzi w grę, dobra. To ja wyłączę wtedy. Będę musiał coś wymyślić, jeśli chodzi o nagrywanie. Tutaj jeszcze wam coś pokażę na chwilę, zasłonię dłonią. Dobra. A, to jest moje to konto. Tu się przełączę. Chciałem jeszcze podziękować wam wszystkim za dwudziestu jeden widzów i dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dziewięć wyświetleń. Jak dotychczas najlepszym filmem są negocjacje, tak, o ile się nie mylę. Mhm. Negocjacje są tutaj. Ostrości przybywaj. sto sześćdziesiąt sześć wyświetleń. Nieźle. I tutaj przysyła się nowy odcineczek Megamana po mojej przerwie. siedemnaście procent. Coś mi się znowu zepsuło z renderingiem i no, znowu przesyła mi. No, zaraz wam pokażę w sumie. I teraz rozmiar wynosi... To jest odcinek dwudziestotrzyminutowy. I on zajmuje dwieście osiemdziesiąt megabajtów. No to jest tak jak Evil Isle, a, Evil Island, tak, Evil Islands. No i to by było na tyle, więc tak jak mówiłem, macie do wyboru kilka gier. Resident Evil pięć kooperacja, Gothic jeden, Gothic dwa, Gothic dwa Noc Kruka, Gothic trzy, Gothic trzy Zmierzch Bogów, Gothic trzy już mówiłem na Quest Packu, Gothic cztery Mag Wojownik, no w sumie obojętnie którą klasą grać, ważne, bo ważne żeby grać, bo Gothic cztery to nie jest aż taka zła gra.
Jak niektórzy mówią. No i te walki z Pokemonów mógłbym nagrać. Dobrze, więc to by było na tyle. Twarzy nie pokazałem, chyba. Chyba że coś to na Nintendo mi ten mrugnęło. Jest to taki mój pierwszy, pierwsze nagranie aparatem na mój kanał zerker kropka pl. I do usłyszenia w seriach Zagrajmy w bądź pośpiewajmy z Zerkerem. Do usłyszenia.